Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, co naprawdę działa, jeśli chodzi o kolagen? W ostatnich latach temat kolagenu stał się niezwykle popularny. Słyszymy o kolagenie w proszku, kapsułkach, do picia, a nawet w domowych przepisach jak bulion kolagenowy. Ale co z tego naprawdę ma sens? Co mówi nauka? I co warto włączyć do codziennej rutyny, żeby faktycznie zobaczyć efekty? W tym filmie porozmawiamy dokładnie o tym. Dowiesz się, czym jest kolagen, dlaczego jest tak ważny dla zdrowia skóry, stawów, kości i włosów. Porozmawiamy o tym, dlaczego jego produkcja spada z wiekiem i co możesz zrobić, żeby pobudzić jego naturalną produkcję. Sprawdzimy też, czy suplementy kolagenowe faktycznie działają, jak wygląda sprawa z bulionem i co po prostu nie ma większego sensu. Na początek, czym właściwie jest kolagen? Kolagen to najobficiej występujące białko w naszym organizmie. Stanowi aż trzydzieści procent wszystkich białek. Występuje w skórze, kościach, ścięgnach, chrząstkach, więzadłach, a nawet w naczyniach krwionośnych. Jest jak naturalny klej, który trzyma nasz organizm razem. I zresztą jego nazwa pochodzi od greckiego słowa kula, czyli właśnie klej. Od około dwudziestego piątego roku życia nasza naturalna produkcja kolagenu zaczyna stopniowo spadać. Po czterdziestym roku życia ten spadek może wynosić nawet połowę. Efekty? Skóra traci jędrność, pojawiają się zmarszczki, stawy bolą, paznokcie się łamią, a włosy stają się cieńsze. I tu pojawia się pytanie, czy warto suplementować kolagen? Zanim odpowiem, warto zrozumieć, jak organizm produkuje kolagen samodzielnie. Do jego produkcji potrzebne są aminokwasy, głównie glicyna, prolina i hydroksyprolina. Ale to nie wszystko. Do prawidłowej syntezy kolagenu organizm potrzebuje też witaminy C, cynku i miedzi. Czyli samo wrzucenie kolagenu do organizmu to za mało. Trzeba stworzyć mu odpowiednie warunki. Dlatego pierwszym i najważniejszym krokiem jest odpowiednia dieta. Oto produkty, które wspierają produkcję kolagenu, owoce cytrusowe, takie jak pomarańcze, kiwi oraz truskawki, wszystkie bogate w witaminę C, czosnek, cebula, jajka. Te produkty dostarczają siarki, która wspomaga syntezę białek. Orzechy, pestki dyni oraz owoce morza są doskonałymi źródłami cynku i miedzi. Chude mięso, żelatyna i buliony – te produkty dostarczają niezbędnych aminokwasów.
Prosty nawyk, który możesz wprowadzić od zaraz, to napój żelatynowy. Wystarczy jedna łyżka żelatyny spożywczej rozpuszczona w ciepłej wodzie z odrobiną soku z cytryny. To szybki i tani sposób na dostarczenie organizmowi potrzebnych składników. A co z bulionem kolagenowym? Gotowany przez wiele godzin rosół na kościach zwierzęcych to naturalne źródło kolagenu i minerałów. Ale czy działa? Badania pokazują, że owszem, zawiera kolagen, ale jego ilość i przyswajalność zależy od rodzaju kości, czasu gotowania i sposobu przygotowania. Dla wielu osób jego przygotowanie bywa czasochłonne, ale jeśli masz czas i chęci, warto. Ale uwaga, sam bulion nie zdziała cudów. Musi być częścią większego planu zdrowego odżywiania. Teraz przechodzimy do najbardziej kontrowersyjnego tematu – suplementy z kolagenem. Na rynku znajdziesz dziesiątki produktów, w proszku, w tabletkach, płynne. Ale nie wszystkie są sobie równe. Najlepiej przyswajalną formą kolagenu jest kolagen hydrolizowany, czyli taki, który został rozbity na mniejsze cząsteczki, peptydy kolagenowe. Dzięki temu organizm łatwiej je wchłania i wykorzystuje. I tu dobra wiadomość, badania wykazują, że regularne spożywanie kolagenu hydrolizowanego przez co najmniej osiem do dwunastu tygodni może faktycznie poprawić elastyczność skóry, zmniejszyć zmarszczki, wzmocnić stawy i zwiększyć gęstość kości. Ale kluczem jest słowo regularność. Szukając suplementu, zwróć też uwagę, czy zawiera witaminę C. Bez niej organizm nie wykorzysta kolagenu w pełni. Ale co szkodzi kolagenowi? Co niszczy jego strukturę i utrudnia regenerację? Nadmiar cukru prowadzi do glikacji białek, która niszczy włókna kolagenowe. Promieniowanie U V przyspiesza rozpad kolagenu w skórze. Palenie papierosów ogranicza krążenie i dotlenienie tkanek. Przewlekły stres zwiększa poziom kortyzolu, który osłabia procesy regeneracji. Dlatego dbając o kolagen, warto nie tylko dodawać dobre rzeczy, ale też eliminować to, co go niszczy. To teraz najważniejsze pytanie, co jest najlepsze, co wybrać? Najlepszym rozwiązaniem jest łączenie różnych metod. Zdrowa dieta bogata w witaminę C, aminokwasy i minerały. Codzienny napój z żelatyny z dodatkiem cytryny. Bulion kolagenowy raz w tygodniu, jeśli lubisz gotować. Dobrze dobrany suplement kolagenowy z witaminą C, jeśli potrzebujesz wygody.
Redukcja stresu i zdrowy sen, bo regeneracja to nie tylko kwestia diety. Podsumowując, kolagen to nie magia, to proces, ale jeśli zadbasz o organizm od środka, dasz mu to, czego potrzebuje. On sam będzie wiedział, jak się zregenerować. Jeśli ten film był dla Ciebie pomocny, koniecznie zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Będzie mi bardzo miło przygotować kolejne treści właśnie dla Ciebie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymaj się zdrowo i naturalnie.